Właśnie, kiedy oglądamy la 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 la.
No to obyś z kimś, kto nie oglądał, na przykład sokaaal, albo Rapcyś, albo Żaku.
Rapie ani Żaku nie lubią takich klimatów.
Skajena.
Sokaaal jest najbliższy takich klimatów.
No to babskich rzeczy.
Nie, bo wy jesteście tacy...
Sorry za bycie sigmą.
Tacy... Nie zrozum... <laughs> Wy nie zrozumiecie tego przekazu, no nie?
<laughs>
Tego wzruszenia, tego przekazu po prostu, a tam...
Przepraszam, że jestem alfa mailem. No kurwa, kilomo znowu.
To jest mój gameplay. Jak coś.
Dobrze się bawisz chociaż? Oni się mają w dupie, nie?
No i koks.
Nie wiem, co to było, gówno jak chuj, ale...
Rapcyś.
Ja
Pa, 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 orzesz, kurwa mać! Uuu!
Uuu.
Elo!
Kamil, kurwa,
Robin Hood, ja ci zmieniam nick, ty.
no,
Robin Hood.
Robin Hood.
Robin Hood, kurwa.
Robin Hood.
Kurwa, biegnie do was, Valkyria biegnie do was. I ten. Od ofica wodą.
Dobra, się nie ruszam.
A drugi przez ten, przez pikawkę. Kucnisek. No ich tu jest dużo.
Ej, solo tu graliśmy w dwójkę.
Nadzieja umiera ostatnia, albo nadzieja matką głupich.
Porque no los dos.
Głupi matką nadziei.
Co?
Jestem matką nadziei? Kim jest kurwa nadzieja? Ja pierdolę.
Czemu jest matką głupich?
Właśnie!
Jak to jest ojcem.
Bez kitu.
<laughs> Jak ona to robi, że umiera ostatnio.
Zazdro, nie?
Zabiję jednego.
Monty, come in.
Jest? Drugiego.
Come in, Monty, go plant here.
Ale taki tekścior. Watch your step.
A pierdolę, ale kurwa, kurwa male, kurwa przyszedł. Śgiemka kurwa się pojawił w grze. Ja kurwie.